Cześć Szymonie.
Cześć Sylwku.
Słuchaj, dzisiaj bierzemy się za Aquamana w Niełasce, Bohaterowie Złoczyńców. To jest tom dwudziesty dziewiąty. Ale powiedz mi, chyba ten Aquaman, tak, Aquaman nie ma w Polsce zbyt dużo szczęścia, co? Wydawniczego.
Ma jeszcze mniej szczęścia niż Green Lantern.
Mhm.
A to sztuka.
Dla- Dlaczego? Co się w ogóle dzieje? Dlaczego tak, tak sądzimy, że nie ma za dużo szczęścia?
Z dwóch powodów. Po pierwsze, przylgnęła do niego łatka, to jest ten, co gada z rybami. I, i przez długie lata był tylko memem. A drugie, jak już zaczęła wychodzić w Polsce porządna, pierwsza porządna seria, naprawdę fajna, to była tak mało popularna, że urwała się po trzecim tomie, kończąc się takim ciekawym cliffhangerem i tak nabierając takiego rozpędu i te, będąc naprawdę dobrą historią, jedną z lepszych, które były wydawane w Polsce w tamtym czasie.
Mhm. Tak, i co to jest za, za seria, która została wydana w trzech częściach i, pff, i się zakończyło? To właśnie to, tak? To jest pierwszy tom tej, tej serii, prawda?
Dokładnie.
Tylko że to jest w, z Egmontu, w D C Odrodzenie, Aquaman, pierwszy tom Utonięcie. Do tego za chwilę wrócimy, ale na początek przyjrzyjmy się wydaniu czy edycji od Hachette, wielkiej kolekcji komiksów Bohaterowie i Złoczyńcy. Bądźcie z nami.
A hero.
Przypatrzmy się samej okładce. Aquaman, pół człowiek, pół Atlanta, zawsze krąży pomiędzy ziemią a morzem. Kiedy jednak Czarna Manta, jego nemezis, przeprowadza niszczycielski atak na ambasadę Atlantydy, bohater zmuszony jest opowiedzieć się po którejś ze stron, ponieważ podejrzenia, strach i niepokoje społeczne grożą wybuchem wojny. To jest takie dziwne trochę wprowadzenie e, zamętu dla mnie. Co to znaczy, że to jest Odrodzenie jeden, Aquaman jeden sześć?
Co ci mogę powiedzieć, o co chodziło?
No to śmiało.
Bo jak, jak startowało Odrodzenie, praktycznie wszystkie serie zaczynały się od powiedzmy Aquaman Rebirth jeden, czyli była linia wydawnicza Odrodzenie D C, czyli D C Rebirth, ale na początek wprowadzali takie one-shoty z każdej serii. Był Bat- Batmanowy, Supermanowy, Green Lanternowy, każd-, każda seria, Flashowy, każda seria miała takiego jednozeszytowe wprowadzenie, które miało pokrótce przypomnieć, pokazać, kim jest ta postać. Tak ogólnie, nie wprowadzać jeszcze głównej fabuły, ale takie skrótowe, żeby jakby powiedzmy zliźnięcie tematu, czy po prostu takie zaintrygowanie.
Mhm.
I dopiero później zaczyna się ta właściwa opowieść.
Czyli to jest ten prolog. Tak, wchodzimy w ten świat. Świat Aquamana. Aquaman, a raczej Arthur Curry, to owoc mezaliansu między władczynią Atlantydy i zwykłego człowieka, latarnika. W tomie tym poznajemy go jako władcę oceanów, I no niestety, niestety jak w, w życiu bywa, taki w historii Aquamana, też pod wodą nie dzieje się zbyt dobrze, ponieważ po pierwsze Aquaman walczy z potopem. A czym jest potop? To komórka terrorystyczna Atlantów, skrajnie ksenofobiczna. Potop postrzega mieszkańców suchego lądu jako skażenie i jest przeciwny jakimkolwiek kontaktom Atlantydy z powierzchnią. I może bardziej niż czegokolwiek innego nienawidzi tego, że ich król narodził się na powierzchni. I druga kwestia to problem związany ze suchoziemcami, a mianowicie to są, to jesteśmy my, ludzie, których tak z przekąsem Atlanci nazywają. Ale co ludzie chcą od, od tych ciekawych morskich stworzeń? Zobaczmy. Aquaman tak naprawdę powszechnie wzbudza strach. Zbyt wiele razy Atlantyda była w konflikcie z powierzchnią. Moja siostra i jej synek zginęli. Straciłem dom, moi sąsiedzi też potracili domy. Nikt nam tego nie zrekompensował, Dawidzie. Nie wiem, co to miałby być za superbohater. Dla wielu Aquaman to zagrożenie. Jest królem Atlantów, obcej rasy i przywódcą bandyckiego państwa. Tak, mamy tu informację, Jim Taures przeżył atak w dwa tysiące trzynastym roku, więc to była jakaś inna jeszcze związana z tym historia. I dodatkowo mamy do czynienia ze śmiertelnym wrogiem Aquamana, a mianowicie z Black Mantą, czy Czarną Mantą. Dlatego zacznę od niej. To będzie śmiertelna rana. Wraz z nią zniszczę jego cenną ambasadę Spindrift i nadzieję na pokój między lądem a morzem, którą owa placówka miała symbolizować. A potem wykończę samego Aquamana, bo wiem, że niezależnie kim jeszcze stara się być, Aquaman jest przede wszystkim mordercą. I rewelacyjny kadr tutaj jest, chcę go pokazać. Śmierć mojego ojca zostanie pomszczona, a cel mojego życia jako czarnej manty wreszcie się wypełni. I fantastyczny kadr czarnej manty. To jest właśnie prolog, tak? To jest ten początek.
Mhm.
I potem już przechodzimy do właściwego komiksu, a tutaj dzieje się sporo. Co nie, Szymonie?
Dokładnie.
<laughs>
Dokładnie. I właśnie patrz, to był taki prolog, masz głównego antagonistę, yy, głównego bohatera przedstawiony tak mniej więcej kim on jest i to miało być właśnie takie na zachętę dla potencjalnych czytelników. Dużo się dzieje i ja bym powiedział, że jest stosunkowo mało superbohaterszczyzny, a stosunkowo dużo polityki.
Ale polityki w takim fajnym wydaniu, bo mamy, tak jak w tym opisie było, z jednej strony Atlantów, którzy nie przepadają za powierzchnią. Jest tam spory nurt, nazwijmy to izolacjonistów, którzy by najchętniej się w ogóle nie wynurzali i chcieliby żyć, żyć odseparowani od reszty. Z drugiej strony mamy ludzi, powierzchniowców, którzy nie ufają Atlantydom z uwagi na przeszłość, na to, że chociażby w nowym D C Comics była w Lidze Sprawiedliwości, był tron Atlantydy, gdzie naprawdę walka o władzę na, na, w Atlantydzie po prostu rozegrała się, można powiedzieć, na powierzchni. Było zatopienie kilku miast ze sporymi, ze sporymi ofiarami, sporymi stratami. I to wszystko właśnie wplątane Artur, który chciałby pokoju, ale musi przekonać i do tego pokoju i swoich, powiedzmy, poddanych, czyli i Atlantów, i rząd Stanów Zjednoczonych, który też do końca nie jest przekonany. A jeszcze, żeby było trudniej, to ma, Czarna Manta to miesz-, miesza w tym, czyli każdy, każda porządna, poko-, spokojna inicjatywa po prostu jest, zostaje rozdziewana zaraz na początku.
Prawda. Więc te trzy wątki, które tutaj podałem, mamy ten potop, mamy Czarną Mantę, mamy ludzi, którzy naprawdę bardzo e, zdystansowani są do, do Aquamana i jego świty. E, to wszystko się ze sobą łączy i tworzy po prostu później mieszankę wybuchową. Na tyle wybuchową, że Aquaman spotyka się z Supermanem. Odbyłem właśnie rozmowę z prezydentem. Cokolwiek tu się dzieje, musi się zakończyć. I to natychmiast. Komiks jest przepełniony wyśmienitą akcją. Narracja jest zbudowana bardzo dobrze, jest sprawnie to wszystko zrobione i powiem tobie, Szymonie, że ja mam wrażenie, że jest to idealny materiał, wiesz na co? Na doskonały hollywoodzki film pełnometrażowy, który może śmiało pójść do kin.
Możliwe, że będą się na tym wzorować. Jak był Aquaman ten z dwa tysiące osiemnastego roku, to on bazował troszeczkę na moty-, korzystał z niektórych motywów z serii z nowego D C Comics. Tego, co recenzowaliśmy. Tam były te, te stworki śmieszne, które, te stworki śmieszne, te, te co wychodziły z głębin. Natomiast tutaj kto wie, może nawet wykorzystują, bo tam, bo kwestia bycia królem, w sumie na koniec filmu został królem, można powiedzieć, Aquaman. I nie doszło jeszcze do konfrontacji między powierzchniowcami a Atlantydą, więc to mo- może nawet ten film, który ma wyjść w przyszłym roku, bazuje na tym komiksie. Dowiemy się.
Pomimo, że gdzieś tam w połowie niby rzekomo kończy się wątek z, z Czarną Mantą, ale dalej on też się pokazuje i, i jego postać też bardzo ciekawie się rozwija.
No.
Po mistrzowsku scenarzysta Zbudował, zbudował tę, tę historię, historię w niełasce.
Jedną rzecz bym dodał jako zaletę postać Mery. Ponieważ Mera kocha Artura, bezwarunkową miłością można powiedzieć, bardzo, bardzo mocno kocha i wspiera go ze wszystkich sił, mimo że nie podziela jego poglądów. To jest rzadkość. W sensie ona go będzie wspierać za, ze wszystkich sił, będzie mu pomagać na każdym kroku, aczkolwiek nie do końca jest zwolenniczką tego, co, do czego dąży Artur. To jest też moim zdaniem ciekawa rzecz po prostu.
Czasami nie we wszystkim się zgadzamy, Arturze. Musi się z tym pogodzić. Próbowałem. Ten tekst Aquaman w niełasce jest naprawdę bardzo dobrym, ja go serdecznie polecam. Ale uwaga, Szymonie, polecam Aquamana, ale nie w niełasce. Ja polecam Tom pierwszy Utonięcie. Zdecydowanie. To, co tutaj się zadziało w Aquamanie z wydania Hachette, no to mnie totalnie zaskoczyło. I takiej sytuacji nie mieliśmy wcześniej, przynajmniej nie zauważyłem. Aż tylu, aż tylu baboli, które powstały. Pierwszy babol, to już o nim wspominałem podczas swojego unboxingu. Mamy następującą rzecz. Tutaj mm, nastąpiło pomieszanie plansz, przez co mm, to nie czyta się dobrze. To się nie czyta dobrze. Powstał błąd w, w, w układaniu komiksu. Pisałem do, do Hachette, odpisali, że niestety nie, nie zrobią czegoś takiego, nie, nie wznowią, nie poprawią tego, ale będą na pewno w przyszłości baczniej zwracać uwagę na, na drukowanie, na, na składanie.
Bo to oznacza, że cała partia komiksów jest wydrukowywana dużo, dużo wcześniej niż trafi do kiosków. Bo prenumeratorzy dostają to miesiąc wcześniej, gdzieś tak średnio, te tomy, i ty byłeś wtedy dość szybko to dostałeś i no, ale zasygnalizowałeś błąd.
Tak. To było ponad miesiąc, tak, to było ponad miesiąc temu.
Więc jeżeli oni by mieli możliwość drukowania, wydaje mi się, później, to by raczej ten błąd poprawili. Więc wnioskuję taki, że cały nakład jest drukowany gdzieś z miesięcznym, dwumiesięcznym wyprzedzeniem.
Możliwe, że tak jest. Możliwe. Ciekawy tok myślenia. Niemniej jednak to nie jest wszystko, co tutaj zauważyłem. Są błędy w tłumaczeniu i inne błędy. Popatrzmy. Tutaj mamy scenę walki Aquamana z Czarną Mantą. Czarna Manta mówi: jesteś, pogod- jesteś pogodzony, powiadasz, głupiec z ciebie. Nikt nie kończy od tak krwawej waśni takiej jak nasza. Gdybym postanowił to przerwać... I nagle tudum, mamy tylko czarne dymki. O co chodzi? Natomiast w egmontowskim wydaniu mamy następującą sytuację. Pogodziłeś się z tym, co zrobiłeś. Głupcze, nie uciekniesz od tego, co nas połączyło. Mogę przestać.
Ja nie. Nigdy. Widzicie? Tutaj mamy słowa, które wypowiada Czarna Manta. Tutaj natomiast tego nie ma. Nie ma. Co się zadziało? Nie mam pojęcia. E, to nie wszystko. Mamy tutaj jeszcze kilka takich literówek. Uświadomił mi nieodwracalność pewnych ruchów i ich konsekwencje. Nauczył mnie odpowiedzialności i panowania ad sobą. Ad, a powinno być, popatrzmy, panowania nad sobą. Oczywiście, zabrakło literki N. Znowu to nie jest wszystko. Mam jeszcze jedną wypowiedź. Kontaktowałem się i z tobą, i z Adamem, i z Sebastianem, z Łukaszem, żeby po prostu zapytać się was, jak wy to rozumiecie? Bo ja miałem przez chwilę naprawdę taką, taki dylemat. O co chodzi? Myliłem się. Zabij mnie, a nie tyle zostaniesz z niczym. Zostaniesz, aby przez resztę życia odczuwać zawód i rozczarowanie. Szczerze mówiąc, ja już to później zrozumiałem, o co chodzi, ale zajęło mi to chwilę, ponieważ zwracając uwagę na tłumaczenie od Egmontu, to jest zdecydowanie przystępniejsze. Jeśli mnie zabijesz, zostanie ci mniej niż nic. Czeka cię życie pełne rozczarowań. D C Odrodzenie Aquaman, pierwszy tom Utonięcie, no zdecydowanie wygrywa.
Jeszcze ma jedną zaletę pomiędzy kadrami, czyli wprowadzenie tego, co wydarzyło się w okresie nowego D C Comics, gdzie mamy na przykład kontekst z tym całym zatopieniem miast przez Atlantów, tą wojnę. Bardzo, bardzo ważny dodatek.
Tak, pokazuję to między kadrami. No oczywiście, co trzeba powiedzieć na obronę Hachette, no to to, że też no, ma tutaj wstęp ciekawy, ma tutaj wywiad w poszukiwaniu Króla Mórz, wywiad z, z Danem Abnettem. No jest sporo materiałów dodatkowych, ale bardzo źle odbiera się komiks, czy w ogóle tekst, który widzi się, że on jest daleki od, od, od wzorca, od norm.
Zabrakło korekty po prostu. Wygląda tak, jakby nie było korekty, jakby osoba, która zajmuje się korektą i sprawdzeniem, takim ostatecznym przed puszczeniem do druku, po prostu, nie wiem, miała urlop albo, przy, albo spała w pracy.
Mhm. Zabrakło też galerii okładek. Tutaj mamy naprawdę fajną galerię w Egmoncie. No tam nie ma. Tam są poszczególne kadry, ale to w sumie to też nie to samo. No jednak to jest chyba najmniejszy problem. No problem jest jednak w, w tym tłumaczeniu. Taką ciekawostkę. Jeszcze jeden jest jedno wydanie z Aquamanem, z tą historią, a mianowicie w antologii. Aquaman Antologia z D C Deluxe, ale tutaj to powiem tobie szczerze, że chyba nawet lepiej o tym nie mówić, bo to jest tylko po prostu kawałeczek, to jest, to jest tylko prolog, prawda?
Tak. Ten prolog, tak, ten prolog. Bo To było założenie tej antologii, czyli pokazujemy z różnych epok kawałki, żeby pokazać nie tyle całą historię, bo się nie dało, bo by musiała mieć nie czterysta, ale cztery tysiące stron, tylko po prostu pokazać, jak się tworzyło przygody, jak się rysowało przygody w różnych epokach postaci Artura Curry'ego.
Nie do końca do, do mnie to przemawia, bo czytając takie coś, to ja po prostu miałem wrażenie, że no to jak jakaś wersja demo. Zanim się roz...
Tak, bo to jest antologia. Na tym to polegało od początku, tym bardziej, że tam większość tej informacji czerpałeś z dodatków. Tam miałeś po prostu o tym, kto kiedy tworzył, jak to wyglądało, co się zmieniało, kiedy było przejście całkowicie, na przykład zmieniano genezę bohatera i tak dalej.
Mhm.
To był cel. To nie był błąd, tylko to był cel i zamierzony efekt.
Pokażę te wszystkie tomy, które tutaj zostały uwzględnione, ale w dalszym ciągu to, to nie jest dla mnie. To, to oczywiście to jest D C Deluxe, więc wziąłem, ale ja nawet nie zamierzam czegoś takiego czytać, bo to po prostu to robi smaka i pozostawia totalny niedosyt. Gdybym poznał tę historię tylko przez, przez ten prolog, no nie, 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 odpada, totalnie odpada. Jeżeli miałbym kupować, inwestować w którąś z wersji, zdecydowanie od D C Odrodzenie. Aczkolwiek i też tu pozostaje niedosyt, ponieważ to, co powiedziałeś na samym początku, Egmont zaprzestał wydawania na trzecim tomie, a tego chyba było sześć, tak?
Bo sześć tomów Dana Abnetta plus miniseria Królowa, Mera Królowa Atlantydy. Powiem to tak, kończy się, urywa się w fatalnym momencie, jeżeli chodzi o ten trzeci tom wydany przez Egmont, ale za to wcześniej jest tam tyle fajnej treści, więc to już do was należy. Czy chcecie poczytać sobie naprawdę fajny komiks, fajną opowieść, będąc świadomym, że po polsku w tej chwili zakończenia nie ma, czy jednak odpuścicie? To już wasz wybór.
Taka ciekawostka, tak, że mamy w kolekcji aż, aż, aż albo tylko dwie historie, dwa tomy Aquamana, z głębin bardzo, bardzo dobre, tutaj też jest odnośnik, no i Aquaman w niełasce, polecamy, polecasz, co nie?
Historia bardzo dobra, wyda- edytorsko niestety z problemami.
Tak, i oby więcej takiej bałalu nie było, aczkolwiek jeszcze w wcześniejszych tomach też zauważyliśmy, więc zwracamy uwagę na wszystko.
Ale nie.
Dobrze, dzięki Szymonie za, za fajną rozmowę, jak zwykle.
Ale nie. Dzięki za zaproszenie.
Komentujcie, powiedzcie, podzielcie się, co wy o tym wszystkim sądzicie. Widzimy się następnym razem. Cześć! I chyba w trzydziesty numer, tak? I potem będziemy rozmawiać o naszych prognozach i tak dalej.
Tak, cześć. A, i podsumowanie.
Już się... Tak, i podsumowanie. Ja już się doczekać nie mogę tego.
No właśnie. Ja wiem, co będzie chyba moim ulubionym.
Cześć! Aha, no zobaczymy.
Hej.
<laughs>